Witajcie kochani. Dziś są moje urodziny i chciałabym z wami się podzielić swoim życzeniem, które pochodzi z głębi mojego serca i bardzo chcę, żeby się spełniło. Jest to życzenie dotyczące nas wszystkich, naszego całego narodu, świadomego narodu. Życzę sobie i wam, żeby nasz kraj w przyszłym roku o tej samej porze należał już tylko do nas, jako potomków właścicieli rdzennych mieszkańców tej ziemi, żebyśmy mieli już swoją administrację państwową, żeby reprezentował nas, nas Polak z krwi i kości, a nie jakiś latawiec, a żeby był porządek posprzątane po, po tych, co sobie zasiedli, u, u, udając Polaków i polską władzę, uzurpując sobie prawa do y, polskiej administracji państwowej, której, której nie mają, dlatego że nie mają mandatu społecznego, więc siłą rzeczy są okupacyjni. okupacyjni. E, niestety dosyć już kuźwa e, tego, co się dzieje, a będzie jeszcze gorzej, jeżeli będziemy dalej spać. Coraz więcej ludzi się budzi, coraz więcej ludzi wie, kim, kim jest, ale fajnie by było, i tego też sobie życzę w tym miejscu, żeby ci, co są niepewni, boją się czegoś, są zastraszeni, żeby się przestali bać. To jest kolejne moje życzenie. I wzięli odpowiedzialność za siebie, za własne rodziny, zaczęli sami, sami stanowić o sobie. Dlatego, że zwróćcie uwagę na to, że dużo rzeczy robią za nas. Okupant robi za nas, wyręcza nas. Nawet chociażby e, tak załatwili, że człowiek nie może sam zdecydować, na co chce swoje pieniądze, które zarabia, przeznaczyć. Czy chce płacić za ten, na ten ZUS, czy podatki, czy składać deklaracje, Kto robi, za, kto robi to za was? Pracodawca? Księgowa? Dlaczego wy sami nie? Przecież jesteście dorosłymi ludźmi. Czyżby uważano was za e, małolatów? No tak, w dowodzie osobistym jesteście wpisani. E, nie dość, że jako niewolnik, drukowanymi literami, to jeszcze dowód ma ważność dziesięć lat. Ciekawe dlaczego. Pomyślcie na ten temat. Coś tutaj nie gra, prawda? To mówię tylko do tych ludzi, którzy są w takim jeszcze letargu, nie zdają sobie sprawy z tego, czym to wszystko jest. Może to pomoże jakoś w jakiś sposób zrozumieć, jak gdy sobie odpowiedzą na to pytanie sami, o ile będą chcieli. No jeżeli nie będą chcieli, no to cóż, są kolaborantem, jak, jakby nie było. Zostało to wszystko udowodnione poprzez pisma Tadeusza Cichockiego, poprzez tą niegodziwość, tą, to gnębienie funkcjonariuszy policji czy Straży Miejskiej, yy, narodu za nic. To sobie pomyślcie, dlaczego tak jest, dlaczego oni tylko składają przysięgi, roty, że świętują e, deklarację praw człowieka, a w ogóle się do tego nie stosują. To jest dla nich tylko pusty slogan i tyle. Czas otworzyć oczy i życzę sobie tego z całego serca, żebyście w końcu się ocknęli. Do tych, co właśnie tego nie rozumieją. Bo rośniemy w siłę, jest nas coraz więcej świadomych rodaków. To wiem, bo zrobił się szum, ruch, jak internetowy, taki telefoniczny, taki na ulicy, zupełnie inaczej ludzie ze mną rozmawiają, jak im mówię o, informuję ich o tym, co jest, a co powinno być. Więc wierzę, wiem, przepraszam, nie, to nie jest kwestia wiary. Wiem, że to się stanie.
Serdeczności Wam ślę, pozdrawiam. Ach, przepraszam jeszcze za to, że to właściwie <laughs> nieskładnie znów jakoś tak yy, mówię do Was. Ale to jest właśnie związane z tym, że nie mówię z kartki. Mówię to z serca. Tak jakbym z każdym z Was rozmawiała. Trzymajcie się cieplutko. Życzę Wam spokojnego, fajnego wieczoru. I do siego. Do następnego. Trzymajcie się, papa. Buziaki.